Lekcjo. Bóg mówi do nas. Z Ewangelii według świętego Marka na 23. niedzielę zwykłą, rok B. Jezus opuścił okolice Tyru i przez Sydon przyszedł nad jezioro Galilejskie, przemierzając posiadłości Dekapolu. Przyprowadzili mu głuchoniemego i prosili go, żeby położył na niego rękę. On wziął go na bok, osobno od tłumu. Włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka. A spojrzawszy w niebo, westchnął i rzekł do niego: Efata, to znaczy otwórz się. Zaraz otworzyły się jego uszy, więzy języka się rozwiązały i mógł prawidłowo mówić. Jezus przykazał im, żeby nikomu nie mówili. Lecz im bardziej przykazywał, tym gorliwiej to rozgłaszali. I pełni zdumienia mówili: dobrze uczynił wszystko, nawet głuchym słuch przywraca i niemym mowę. Kluczowe słowa Efata, to znaczy otwórz się, rzucają światło, w którym odczytamy całą perykopę. Spośród wielu uzdrowień to jest szczególne. Jezus uzdrawia człowieka cierpiącego na taką dolegliwość, która nie pozwala mu słuchać słowa. Uzdrowienie przywraca mu tę zdolność. W drodze lectio divina bardzo ważny jest kontekst przeczytanego fragmentu. Jezus wędruje przez tę część Ziemi Świętej, w której żyje bardzo wielu pogan, nie Żydów. Tyr, Sydon to miasta opanowane przez kulturę grecką.
Jezus spotyka głuchoniemego w tym miejscu, gdzie żyją ludzie z dala od Boga. Nie przestrzegają Bożych praw, bo ich nie znają. Nadzwyczajna łaska dla tego człowieka z niepełnosprawnością, jakbyśmy dziś powiedzieli, że mimo klimatu niewiary, jego bliscy przyprowadzają go do Jezusa. Musieli słyszeć, że On jakąś szczególną mocą uzdrawia. Wiedzieli nawet więcej, że uzdrawia przez nałożenie rąk, bo o to prosili, żeby położył na niego rękę. Chcieli, aby Jezus ułatwił mu życie. Przyniósł ulgę w tej niepełnosprawności, która bardzo oddziela od normalnego świata ludzi słyszących. Jezus natomiast widzi w tej chorobie przeszkodę jeszcze większą niż brak kontaktu z innymi ludźmi. Ten człowiek nie mógł usłyszeć prawdy o Bogu. Była to taka trudność, której ani on sam, ani jego przyjaciele nie byli w stanie usunąć. Ktoś powiedział dosadnie, a prawdziwie: Pan Bóg nie robi głupich cudów. Nie czyni cudów po to, żeby człowiek sobie odpoczął i nie musiał się męczyć. Na przykład przekopie za kogoś ogródek. Pan Bóg interweniuje w takich sytuacjach, które przerastają siły człowieka. Właśnie dlatego Jezus uzdrawia głuchoniemego. Bierze tego człowieka na bok, aby uzdrowienie nie dokonało się przy wszystkich. Pan Bóg często działa w ukryciu i dyskretnie. Nie chce porażać swoją potęgą. Łaska jest przede wszystkim po to, żeby przemieniała serce, żeby rodziła wiarę. Nie musi wzbudzać atmosfery sensacji i podziwu. Meditatio. Bóg mówi do mnie. Głuchoniemy nawet gdy znalazł się blisko Jezusa, to nie potrafił z tego spotkania skorzystać, bo nic nie słyszał. Są takie przeszkody w spotkaniu ze Słowem, których nie jesteś w stanie usunąć o własnych siłach. Pan Bóg o tym wie. Choćbyś robił nie wiadomo jakie postanowienia, że chcesz usłyszeć, co Pan Bóg do ciebie mówi, jednak nie potrafisz.
Prześledź bardzo uważnie, w jaki sposób Jezus uzdrawia głuchego człowieka. Oprócz gestów wypowiedział słowo Efata, otwórz się. Spojrzał w niebo i westchnął. To westchnienie jest bardzo ważne. Przypomina moment stworzenia człowieka, gdy Bóg, ulepiwszy z prochu ziemi istotę na swoje podobieństwo, tchnął w jej nozdrza tchnienie życia. Podobnie teraz Jezus na nowo przekazuje mu tchnienie życia. Głuchy potrzebował tego stwórczego tchnienia, bo bez słyszenia słowa nie miał w sobie prawdziwego życia. Jeśli ty nie słuchasz słowa, nie ma w tobie życia. Odpowiedz sobie szczerze, co zamyka cię na słowo Boga? Dlaczego, choć masz zdrowe uszy, nie słyszysz Go, nie zapamiętujesz, nie rozumiesz? Co wprowadza zamieszanie i rozdrażnienie do twojego serca? Pośpiech? Zmęczenie? Jakieś nieuporządkowane emocje? Czy zauważasz w sobie takie przeszkody, które zawsze pojawiają się w czasie twojej modlitwy i nie pozwalają usłyszeć Bożego głosu? Jakie zamknięcie jest dziś dla ciebie największą przeszkodą? Czy są takie tematy, czy takie słowo, które zawsze sprawia, że się wyłączasz? O tym słuchać nie chcesz i nie będziesz. Jeśli zauważasz to w sobie, wiedz, że jest to mechanizm obronny. Takie postawy rodzą się wokół tego, co jest dla ciebie trudne. Możesz czuć się osądzany, jeśli słowo nawiązuje do jakiejś dziedziny, która jest nieuporządkowana w twoim życiu. Możesz poczuć, że Bóg cię osądza i odrzuca. Jednak prawda jest taka, że Pan Bóg nie osądza. To twoje serce cię osądza. On jest zawsze większy od twojego serca. On jest miłosierny i dyskretny.
Jeśli Go spotkasz i poprosisz o pomoc, bo sam już nie jesteś w stanie sobie pomóc, On cię nie zawiedzie. Efata. Otwórz się. Oratio. Ja mówię do Boga. Zastanawiam się, jaka jest różnica między słuchać i słyszeć. Można słuchać i nie usłyszeć. Słuchanie to właściwie kategoria serca. Uzdrowienie głuchoniemego przypomina mi przypowieść o siewcy. Tam też jest mowa o słuchaniu i usłyszeniu. Siewca wychodzi siać ziarno. Jedno pada na drogę i zostaje wydziobane przez ptaki. Inne na miejsce, gdzie jest płytko, inne między ciernie. Są różne przeszkody, które dotykają mojego serca i nie pozwalają mi usłyszeć Ciebie. Przeszkadzają mi ciernie, które symbolizują troski codziennego dnia, albo ptaki wydziobujące ziarno słowa, czyli płytkie, powierzchowne słuchanie. Mam uszy, nie jestem głuchy, ale nie słyszę. Nie dociera do mnie. W głuchoniemym widzę człowieka, który o własnych siłach nie jest w stanie usunąć przyczyny, która nie pozwala mu usłyszeć. Prawdopodobnie to nie była jego wina, że nie słyszał. Być może urodził się głuchy. Jednak on i jego przyjaciele zrozumieli, że potrzebna mu jest inna moc. Moc Stwórcy. Odszukali Ciebie, poprosili o pomoc. Ty masz moc stwarzania na nowo. Muszę tylko znaleźć czas i miejsce, by się z Tobą spotkać. Zawsze spotkam Cię w Słowie Bożym i milczeniu. Proszę, otwórz moje serce. Efata. Kontemplacjo. Bóg i ja jesteśmy ze sobą. Pozostań z Bogiem bez słów. Poczuj moment, w którym twoje serce się wycisza, otwiera. Poczuj bliskość Jezusa, który chce stworzyć cię na nowo. Chce dać ci nowy słuch, nowy wzrok, nowe serce.
A w to serce chce wlać nową radość życia.